Najpierw chcę Cię zaprosić do naszej grupy na WhatsApp. Codziennie dzielimy się tam wskazówkami dla tych, którzy pragną poznawać objawienia i duchowe przesłania. Link znajdziesz w opisie. Dołącz do nas i bądź częścią tej niezwykłej podróży. A teraz przyjmij wiadomość, którą niebo przygotowało specjalnie dla ciebie. W niebiosach rozbrzmiewa szept na twój temat. Czas przyspiesza, a to, co wcześniej było ukryte, zaczyna się przed tobą objawiać. Ktoś, kto bardzo cię kocha, mówi o tobie, o twoim życiu, o twojej drodze. Twoje imię jest wypowiadane, a w świecie duchowym dzieje się więcej, niż jesteś w stanie dostrzec. Twoje zdjęcie jest wspominane, a to, co wydawało się zapomniane, zaczyna powracać. Ukochana córko, aniołowie posłali mnie, bym powiedział ci, że nie jesteś sama. Wiem, że czasami twoje serce jest ciężkie, jakbyś dźwigała cały świat na swoich barkach. Ale posłuchaj, jest większy cel we wszystkim, co teraz przeżywasz. Każda twoja łza została zebrana, każda modlitwa została wysłuchana. Czas odpowiedzi nadchodzi. Nie lękaj się, bo boska ochrona otacza cię ze wszystkich stron. Nawet jeśli tego nie widzisz, niebiańskie siły działają na twoją korzyść. Twoje imię jest wypowiadane przed tronem Najwyższego, a to, co wydawało się odległe, już zaczyna się do ciebie zbliżać. Nadchodzi nowy czas, a uwierz mi, nic nie będzie takie samo jak wcześniej. Twoje ścieżki są prostowane, a wszystko, co kiedyś cię zraniło, zostanie przemienione w świadectwo. To, co wydawało się stracone, Bóg odbuduje. Sen, który miałaś zamiar porzucić, nadal żyje w sercu Stwórcy. Nie poddawaj się teraz. Jesteś bliżej niż myślisz. Wróg próbował odebrać ci wiarę, uciszyć twój głos, wmówić ci, że nie jesteś wystarczająca. Ale dzisiaj niebo ogłasza: zostałaś wybrana. Jesteś cenna. Zostałaś powołana do czegoś znacznie większego, niż możesz zrozumieć. Zwróć uwagę na znaki wokół siebie. Ludzie są posyłani, aby cię prowadzić. Drzwi, które kiedyś były zamknięte, zaczynają się otwierać. Bóg przygotowuje coś wspaniałego, a ty będziesz tym zaskoczona. Czy czujesz czasem, że ktoś o tobie mówi, że twoje zdjęcie jest pokazywane? To dzieje się w duchowym wymiarze. Jesteś w myślach tego, który widzi wszystko, a on mówi o tobie. On porusza serca, łączy ludzi, przygotowuje odpowiedzi. Nie wątp w to, co teraz do ciebie mówię. Ta wiadomość nie trafiła do ciebie przypadkiem. Aniołowie wysłali mnie, bym przypomniał ci o twojej wartości, o twojej tożsamości, o sile, którą w sobie nosisz. Nadchodzi czas odnowy w twoim życiu. To, co zostało skradzione, to, co było niesprawiedliwe, to, co wydawało się końcem.
Bóg wszystko odwraca na twoją korzyść. Uwierz. Weź głęboki oddech i poczuj Jego obecność teraz. Nie jesteś sama. Nigdy nie byłaś. Niebo działa na twoją korzyść. Zaufaj, a jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, dołącz do naszej grupy na WhatsApp. Tam będziesz otrzymywać kolejne objawienia i słowa, które wzmocnią twoją wiarę. Link znajdziesz w opisie. Nie ignoruj tego wezwania. Czy kiedykolwiek czułaś, że coś się zmienia, ale nie potrafisz tego wyjaśnić? Jakby niewidzialna ręka przesuwała elementy twojego życia, przygotowując cię na coś większego? Właśnie teraz znajdujesz się w tysiąc tysięcy takim momencie. Coś się dzieje, coś nadchodzi. A ta wiadomość nie dotarła do ciebie przypadkowo. Są rzeczy, których nie widzimy, ale które dzieją się tuż obok nas. Kiedy śpisz, kiedy rozmyślasz, kiedy wydaje ci się, że wszystko stoi w miejscu. Niebo pracuje nad twoim losem. Ktoś wspomina o tobie, mówi twoje imię, widzi twój obraz. Nie jesteś zapomniana. Czujesz to? W sercu od dawna masz pewne pragnienie, pewną myśl, która nie daje ci spokoju. Może wydawało ci się, że to tylko wyobraźnia, ale wiedz, że to coś więcej. To głos, który wzywa cię do czegoś nowego, do czegoś, co już zostało dla ciebie przygotowane. Zatrzymaj się na chwilę, posłuchaj. Wokół ciebie dzieje się więcej, niż możesz dostrzec gołym okiem. Nie wszystko, co widzialne, jest prawdą. Prawdziwe zmiany zaczynają się w świecie, którego nie widzimy. Być może ostatnio zauważyłaś, że ludzie zaczęli inaczej na ciebie patrzeć. Może czujesz, że ktoś z przeszłości myśli o tobie częściej, niż się do tego przyznaje. Może los zaczął ci podsuwać znaki, które wcześniej ignorowałaś. To nie jest przypadek. Twoja historia jest zapisywana, a jej nowy rozdział właśnie się otwiera. Przeszłość nie ma już nad tobą władzy, a to, co nadchodzi, przerośnie twoje oczekiwania. Ale jest coś, o czym musisz pamiętać. Masz wybór. Niebo otworzyło przed tobą drogę, ale to ty musisz zdecydować, czy nią pójdziesz. Czasami nowy początek wymaga odwagi, a czasami największą siłą jest po prostu zaufanie. Czy jesteś gotowa? Wiele razy czułaś się, jakbyś stała w miejscu. Jakbyś błądziła w ciemności, nie wiedząc, w którą stronę się zwrócić. Ale powiem ci jedno. Nie byłaś sama. Każdy twój krok był prowadzony. Każda decyzja miała swój cel, nawet jeśli teraz jeszcze tego nie rozumiesz. Niektóre drzwi musiały się zamknąć, aby mogły otworzyć się te właściwe. Niektóre osoby musiały odejść, aby mogły pojawić się te, które naprawdę są dla ciebie przeznaczone. Wszystko dzieje się w odpowiednim czasie. Czy zastanawiałaś się, dlaczego ta wiadomość trafiła do ciebie właśnie teraz?
Dlaczego akurat dziś twoje oczy czytają te słowa? To nie przypadek. Ktoś tam w górze chciał, abyś to przeczytała. Nadchodzi coś, czego się nie spodziewasz. Coś, co zmieni sposób, w jaki patrzysz na swoje życie. Ale zanim to się stanie, musisz przygotować swoje serce. Czy jesteś na to gotowa? Jeśli odczuwasz w sobie niepokój, jeśli czujesz, że coś w tobie drży, to znak, że twoja dusza już wie, że coś się wydarzy. Nie bój się. To, co nadchodzi, jest dobre. To odpowiedź, na którą czekałaś. Czasami wszechświat daje nam znaki, których nie rozumiemy. Czasami ktoś mówi coś przypadkowego, a my czujemy, że to było przeznaczone właśnie dla nas. Czy zdarzyło ci się to ostatnio? Być może twoje myśli zaczęły krążyć wokół przeszłości. Może ktoś, kogo znałaś, wraca do twojej świadomości, choć od dawna nie miałaś z nim kontaktu. Może jakaś sytuacja powtarza się w twoim życiu, jakby coś chciało cię czegoś nauczyć. To wszystko ma znaczenie. Nic nie dzieje się bez powodu. Każdy człowiek, który pojawia się w twoim życiu, ma swoją rolę. Każde wydarzenie prowadzi cię do czegoś większego. A teraz coś większego właśnie się zaczyna. Czy wiesz, że ktoś wypowiedział twoje imię z myślą o tobie? Ktoś spojrzał na twoje zdjęcie, wspominając chwile, które razem przeżyliście. Niektóre wspomnienia nigdy nie znikają, a niektóre serca nigdy nie zapominają. Nawet jeśli myślałaś, że coś jest skończone, niebo ma dla ciebie inne plany. Nie wszystko jest takie, jakim się wydaje. Niektóre historie mają jeszcze niewypowiedziane zakończenie. Jeśli czujesz, że w twoim życiu coś się zmienia, nie ignoruj tego. Wsłuchaj się w swoje serce. Wszechświat mówi do ciebie, a odpowiedzi, których szukasz, są bliżej niż myślisz. Czy zauważyłaś, że pewne liczby często się powtarzają? Czy widzisz te same symbole? Słyszysz te same słowa w różnych miejscach? To znaki. Nie jesteś sama. Ktoś cię prowadzi. Czy jesteś gotowa na kolejny krok? Bo to, co nadchodzi, może cię zaskoczyć. Ale pamiętaj, niebo nigdy nie przynosi ci niczego, czego nie byłabyś w stanie udźwignąć. Jesteś silniejsza niż myślisz. To dopiero początek. W kolejnych dniach zobaczysz jeszcze więcej znaków, jeszcze więcej wskazówek. Uważnie obserwuj, bo odpowiedzi, których szukasz, są bliżej niż kiedykolwiek. Nie ignoruj tego, co się dzieje. Niebo przygotowuje coś wyjątkowego, a ty jesteś tego częścią. Wkrótce wszystko stanie się jasne. Bądź gotowa. Dziękuję ci, że poświęciłaś swój czas, aby przeczytać tę wiadomość. To nie było przypadkowe. Jeśli dotarła do ciebie, to znaczy, że niebo chciało, abyś ją usłyszała. W twoim życiu dzieją się rzeczy, które mają głębszy sens i już wkrótce zobaczysz ich pełny obraz. Teraz chcę cię o coś poprosić.
Jeśli ta wiadomość dotarła do twojego serca i czujesz, że była przeznaczona właśnie dla ciebie, potwierdź jej otrzymanie, wpisując w komentarzu sto jedenaście. To znak, że jesteś gotowa na dalsze prowadzenie i że otwierasz się na kolejne przesłania. Nie zatrzymuj się tutaj. Dołącz do naszego kanału, zasubskrybuj go i aktywuj dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych wiadomości od aniołów. Każde słowo, które usłyszysz w nadchodzących dniach, może być odpowiedzią, na którą czekałaś. Niebo wciąż do ciebie mówi. Bądź gotowa na kolejne objawienia w następnych filmach. Nie jesteś sama. Nigdy nie byłaś. A najlepsze dopiero przed tobą.